Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Kobiety w kinie. Dziś wracamy do naszego ulubionego cyklu Ninateki, czyli Dziś są Twoje urodziny. No i trochę przewrotnie będziemy świętować urodziny Tadeusza Konwickiego, ale o kobietach też coś oczywiście opowiemy. Witają się z Wami i Iga Wójtowicz.
Agnieszka Bąk. No właśnie, kobiety. Mamy tutaj jedną kobietę, bezimienną, można powiedzieć. Ani ona, ani drugi główny bohater tego filmu imion nie mają. Są, no można powiedzieć, w pewien sposób anonimowi, ale też przez to, że ich nie nazywamy, mamy poczucie też takiej historii jakby pokoleniowej. Nie odczytujemy tego filmu tylko jako historię dwojga ludzi, którzy poznają się na bałtyckiej plaży, ale jednak może jest coś więcej, może jest tutaj ukryta opowieść całego pokolenia osób, które przeżyły wojnę.
No właśnie, bardzo się cieszę, że od tego zaczęłaś, bo ja w ogóle chciałam cię zapytać, jak sobie myślisz o traumie powojennej w polskim kinie, to co ci przychodzi do głowy tak na szybko?
Na szybko myślę, że Wajda, Munk, Polska Szkoła Filmowa, a nie raczej nie Konwicki.
No właśnie. No właśnie i nie kobieta, prawda? Bo tu zawsze są męscy bohaterowie. No nie wiem, dla mnie takim emblematem jest Cybulski i te podpalane kieliszki dla każdego, kto odszedł w czasie wojny czy powstania.
W Popiele i Diamencie.
Tak, w Popiele i Diamencie Wajdy. No a tu mamy kobietę, bo ten film wydaje mi się, że bardziej skupia się na niej niż na nim tak naprawdę. I to jest bardzo ciekawe, dlatego że Konwicki w swoich książkach i filmach, on zawsze gdzieś tam przemyca trochę swojej historii i poznając jego biografię można się pobawić właśnie trochę tak, można zrobić sobie taką detektywistyczną pracę i spróbować odkryć te kawałki i poskładać jego biografię właśnie z jego dzieł. Ale dwa razy, wydaje mi się, że dwa razy sięgnął po te kobiece postaci i bardzo ciekawa jest książka Bohiń, w której on wymyśla jakąś taką fikcyjną historię swojej babci i właśnie jest pisana z kobiecej perspektywy. No i tutaj mamy ten film Ostatni dzień lata, który zaczyna się właśnie od kwestii wypowiadanej przez kobietę. No i rzeczywiście no mamy dwoje bohaterów, tam ciężko jest powiedzieć, kto jest ważniejszy, a kto jest mniej ważny, ale nie wiem, może to mój odbiór. Dla mnie gdzieś tam na ten pierwszy plan dużo bardziej właśnie wysunęła się ta kobieta.
No przez to też, że jest, jakby to powiedzieć, jest jakaś na pewno. Na początku trochę nie rozumiemy jej pobudek, bo jest dosyć agresywna. Odpycha tego chłopaka, który, no teraz byśmy powiedzieli, że był jej takim stalkerem, bo obserwował ją od dłuższego czasu właśnie, kiedy ona sobie plażowała i na początku jest bardzo nieufna. Więc tutaj chyba ten film skupia się właśnie na tej takiej nieufności. Z jednej strony potrzebie bliskości, potrzebie drugiego człowieka, która jest naturalna, no ale właśnie o tym braku zaufania i o budowaniu tego zaufania.
No właśnie, bo ym, ja miałam takie wrażenie, oglądając ten film, że ona na początku przyszła na tę plażę po samotność, po jakiś taki czas ze sobą. No właśnie mamy to doświadczenie wojny, ono cały czas gdzieś tam w tle jest. Ona też jest ym, taka bardzo rozpamiętująca i gdzieś tam rozgrzebuje swoją nieszczęśliwą miłość. Ciągle gdzieś tam się przejawia ten samolot, który jest symbolem tej wojny, która gdzieś w niej ciągle tkwi, no bo to film powstał trzynaście lat po zakończeniu wojny, więc to na pewno jest zbyt krótki czas, żeby całą traumę przerobić. Myślę, że na to trzeba pokoleń.
Dalej to przerabiamy.
Dalej to przerabiamy. No właśnie, dalej gdzieś te echa się pojawiają i w sztuce, i w kinie też, można zauważyć. I ona właśnie przychodzi tam, żeby chyba gdzieś tak uciec od tego, co ją dręczy i spotyka tam tego chłopaka, no bo to mm, on tam mówi, że ma dwadzieścia osiem lat, ale ja tak patrząc na niego mam wrażenie, że no ma tak z dziesięć mniej.
<laughs>
I w ogóle nie wiem, jak ty odbierałaś ten film, ale ja zwróciłam bardzo mocno uwagę na to, że tam jest taki zestaw jakby skeczy. Że tam się zaczyna trochę od tej pantomimy między nimi właśnie, że zaczyna się film od tego wiersza, o którym zaraz trochę więcej powiemy, bo on jest na pewno bardzo ważny dla w ogóle zrozumienia filmu i tej kobiety, ale później mamy taką przepychankę między nimi. Właśnie powiedziałaś, że tam jest ta agresja z jej strony. No i tak, no to jest ten brak zaufania i chyba jakiś taki lęk przed drugim człowiekiem.
Lęk, ale gdy pojawia się sytuacja, kiedy on zaczyna się przed nią popisywać i wchodzi do morza, fale go przykrywają, ona nagle budzi się w niej taki instynkt, że musi mu pomóc. I pomimo tego, że jest dla niej nieznajomym, nieznajomym, który właśnie zakłóca tę ciszę, ona biegnie w fale, biegnie w morze, aby mu jak najszybciej pomóc. Więc to też można jakoś nawiązywać do tej wojny właśnie, do tego pomagania drugiemu człowiekowi, które jest takie też instynktowne, które też jest takie właśnie człowiecze bardzo, ale jednak ta agresja, tak z tej strony ją poznajemy.
No właśnie, a później to się przeradza w bardzo intrygującą historię miłosną. Wszystko się dzieje w ogóle przez kilka godzin, cała akcja. Film się zamyka w jednym dniu i zaczyna się właśnie tak od tej walki między nimi, a później gdzieś to płynnie przechodzi w budowanie relacji. I to jest taki film, który ma bardzo dużo takich symbolicznych scen. No na przykład y, urocza, przepiękna scena ich randki na plaży, gdzie mogłoby się wydawać, że romantyzm wymaga wielkich gestów i wielkich nakładów energetyczno-finansowych. <laughs> A tu wystarczy wziąć po prostu skrzynkę starą, e, zebrać jakieś wrzosy. No i mamy najlepszą randkę na świecie na plaży, więc e, pięknie się to ogląda.
Oglądając ten film zwróciłam uwagę na to, że oni w ogóle są cały czas sami na tej plaży, co też wynikało z miesięcy, w jakich kręcili ten film, bo na przykład część była kręcona w październiku, kiedy już był przymrozek nad morzem, ale jednak oni cały czas są sami, nie ma nikogo wokół.
Są ostatnimi ludźmi na świecie, tam chyba nawet się pojawia takie zdanie w tym filmie. No, można pozazdrościć, bo teraz jak sobie pomyślimy o plaży nad Bałtykiem, to raczej jest tam dosyć gęsto, więc Właśnie pięknie jest też nakręcony ten film i co ciekawe, autor zdjęć jest podpisany jako współreżyser przez Konwickiego, więc widać, jak ważne jest to, jak ten film jest zrobiony. No i też bardzo ciekawe jest to, że to jest pierwszy taki film w polskim kinie, który trochę zwiastuje nową falę w ogóle europejską, bo przecież ten film się pojawił jeszcze zanim narodził się ten nurt nowofalowy we Francji, więc mamy tutaj do czynienia naprawdę z arcydziełem wyprzedzającym swoje czasy.
<laughs> Tak, i też zagwozdką dla krytyków filmowych, którzy na początku właśnie nie wiedzieli, jak ten film w ogóle sklasyfikować, bo mówisz o nowej fali, wcześniej wspominałyśmy o Polskiej Szkole Filmowej, tak naprawdę w jaki nurt go wpisać, ale tak z perspektywy czasu, czy trzeba jakiś film w ogóle wpisywać w nurt, aby go doceniać, bo też krytycy polscy na początku tak podeszli trochę jak pies do jeża do tego filmu. Coś innego, coś eksperymentalnego. Dopiero kiedy zyskał, zdobył nagrody za granicą, na przykład na festiwalu w Wenecji, dopiero polscy krytycy pomyśleli, dobra, jednak ten film ma coś w sobie.
Zwracamy honor. No tak, tak, no w ogóle pisarz robiący film właśnie w takich warunkach bardzo niskobudżetowych.
<laughs>
My się jakiś czas temu zachwycałyśmy niskobudżetowymi filmami w Gdyni, piosenkami o miłości na przykład, a tutaj mamy taki pierwszy film, który naprawdę się gdzieś tam przebił. No i on już swoje lata ma, bo ten film ma już około siedemdziesiąt lat, a myślę, że świetnie się go ogląda nawet dzisiaj, że jest właśnie taki symboliczny i bardzo kameralny i ma jakąś taką nostalgię w sobie, która nam się z końcem lata kojarzy. No i tak, on był na początku niedoceniany, właśnie traktowany jako taki eksperyment, nawet metraż tego filmu jest taki nie wiadomo jaki, no bo nie jest to krótki metraż, film trwa godzinę, więc nie jest to też taki pełny metraż, tylko raczej średni, taki no w dzisiejszych czasach ani kinowy, ani telewizyjny, można powiedzieć, więc naprawdę no film wyjątkowy, <laughs> ale ja jestem absolutnie zauroczona i zakochana. <laughs>
Taki dla mnie też to była świetna okazja, żeby zobaczyć młodego Jana Machulskiego, który właśnie wciela się w postać jego, a w roli jej Irena Laskowska.
No właśnie. No ona trochę przepadła, no bo Jan Machulski zrobił później wielką karierę też jako reżyser i jako aktor. Jego syn też teraz robi wielką karierę, więc gdzieś tam to się dobrze im potoczyło, a Irena Laskowska mm, trochę przepadła, mam wrażenie, w tym polskim kinie. Ona w ogóle bardzo mi się podobała w tym filmie, no bo mm, tam mamy rozmowę dotyczącą wieku. On mówi, że ma dwadzieścia osiem lat, pyta się, ile lat ma ona, ona tam zwraca mu uwagę, że kobiet się nie pyta o wiek, ale że jest od niego trochę starsza, ale niewiele. A ona, no być może różnica wieku nie była duża, ale ona ma w sobie jakąś taką powagę i takie chyba doświadczenie, życiowe doświadczenie i taką życiową mądrość i widać to w niej bardzo mocno, tak.
Mhm. Dojrzałość. Mhm. Pewnie też przez to doświadczenie, przez tą miłość, przez tą wojnę. Właśnie może przejdźmy do tego wiersza, który otwiera ten film, bo jednak jest to ważny klucz interpretacyjny.
aby w ogóle zrozumieć całą tą historię. Parafrazując Tadeusza Różewicza, ja wiem, nie trzeba tak, ale kiedy przyjaciel wyciągnie rękę, zasłaniam głowę jak przed ciosem. Zasłaniam się przed ludzkim gestem, zasłaniam się przed odruchem czułości.
No właśnie i ten wiersz w zasadzie mówi wszystko to, o czym jest ten film. Można powiedzieć, że to, co się dzieje na ekranie, jest jakimś takim rozwinięciem tego, co w tym wierszu się pojawia, bo obydwoje są jakoś tam skrzywdzeni. No on jest młodszy, ale też tej wojny doświadczył i też mówi o tym, że kim on nie był w życiu, już był studentem, politykiem, kimś tam jeszcze, więc dużo doświadczył i chce się teraz zająć sobą. Już nie pamiętam, w jakich słowach dokładnie on to powiedział, ale pojawia się taka kwestia, że on teraz właśnie chce robić to, co on chce. Więc obydwoje o coś tam w tym życiu walczą.
A ciekawe, jak się potoczyła ich historia dalej.
No właśnie, bo ten film ma takie zakończenie, które ja uwielbiam, czyli takie otwarte, bo można je traktować na różne sposoby i odczytywać tak, jak chcemy, bo też można zauważyć to, że ten film się dzieje na plaży. Oni rzadko wchodzą do tej wody, a jak już wchodzą, to się topią tam. <laughs> To nie jest takie morze wakacyjne, gdzie idziemy się pokąpać, poskakać sobie na tych falach, tylko to morze jest też jakimś takim symbolem i ta wielka woda, że no nie wiem, można to traktować tak, że to jest jakiś tam koniec czegoś.
Raczej niebezpieczne morze.
Na przykład też skojarzyło mi się to trochę z filmem Zimna Wojna, którego nie znoszę. <laughs> Kontrowersyjna opinia. Dla mnie ten film jest bardzo zły, e, zwłaszcza jego zakończenie, w którym mamy tak łopatologicznie powiedziane, przejdźmy teraz na drugą stronę. No i widz absolutnie nie wie, o co chodzi.
Mhm.
E, nigdy by się nie domyślił tak sam z siebie, że po wzięciu tabletek można umrzeć. Natomiast tu właśnie jest pięknie to rozwiązane i Konwicki się oparł chyba na jakiejś wrażliwości, inteligencji swojego odbiorcy, za co go uwielbiam. I oni, no on, nie wiemy, czy wszedł do wody, czy wyszedł gdzieś całkiem z tej plaży, poszedł do domu. Nie, nie mamy pojęcia, co się dzieje. Ona niby podąża jego śladami do morza, ale nie wiemy, czy to są świeże ślady, czy to są stare ślady. Nie wiemy, czy ona zdecyduje się w tej wodzie zostać, czy z niej wyjdzie. No, czy to jest jakieś takie obmycie się z przeszłości. Bardzo, bardzo wiele znaczeń może mieć to zakończenie.
Mhm. Ten film jest bardzo poetycki i dlatego też właśnie daje nam duże pole do interpretacji, tak jak mówisz, właśnie do takiej inteligencji widza, bo rzeczywiście to morze, no nie wiemy, co jest za tym morzem tak naprawdę w kadrze.
No tak.
Nie wiemy, co jest przed nimi. Bardziej rozumiemy ich przeszłość, a przyszłość jest czymś niepewnym.
No właśnie i to może ja nie, nie pamiętam, czy się pojawia nazwa Bałtyku, czy to jest takie domyślne, ale cała historia mogłaby się wydarzyć w każdym dowolnym miejscu na świecie i to też jest siła tego filmu, że jest bardzo uniwersalny. I może właśnie dlatego trafił też do tych zagranicznych odbiorców i stąd te sukcesy festiwalowe filmu. A film możecie oczywiście obejrzeć na stronie Ninateki do końca czerwca, razem z innymi filmami Konwickiego, które gorąco wam polecamy. Ja jestem jego ogromną fanką, więc dla mnie to jest kolejna Okazja wspaniała, żeby z tymi dziełami jego obcować.
Tym bardziej, że teraz za chwilkę zaczynamy wakacje. Tutaj mamy ostatni dzień lata, ale już można wczuć się w taki klimat wakacji.
Tak, można sobie pomyśleć, jakby było miło, gdyby plaże nad Bałtykiem były puste i na wyłączność.
Dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek. Były z Wami i Agnieszka Bąk.
Iga Wójtowicz.
Do usłyszenia.